W 1933 roku Hitler i jego partia NSDAP zdobywają na drodze zwycięstwa w wyborach władzę w kraju. W następnym roku partia nazistowska przejmuje kontrolę nad władzą wykonawczą, a ideologia oparta na sile i przeświadczeniu o wyższości rasy aryjskiej staje się obowiązującym prawem w państwie.
Przestrzegam przed importowaną z zagranicy postawą etyczną, zasadniczo i bezwzględnie antyżydowską. Jest ona niezgodna z etyką katolicką. Wolno swój naród więcej kochać, nie wolno nikogo nienawidzić. Miejcie się na baczności przed tymi, którzy do gwałtów antyżydowskich judzą. Służą oni złej sprawie.
Podglebiem dla antysemityzmu jest rasizm, w skrajnych przypadkach posunięty do otwartej nienawiści wobec Żydów. Antysemityzm to zjawisko niesłychanie groźne i w jednoznacznej ocenie chrześcijańskiej wielki grzech. W praktyce pojęcie antysemityzmu bardzo często ulega zniekształceniu i jest nadużywane, gdyż zacierają się granice między napiętnowaniem faktycznego antyżydowskiego rasizmu a etykietą antysemity przypinaną tym osobom, które chce się skrytykować i zdyskwalifikować. Zarzuty o antysemityzm postawiono wielu twórcom i ludziom kultury, takim jak Cyceron, Seneca, Strabon, Horacy, Erazm z Rotterdamu, Szekspir, Goethe, Defoe, Dickens, Puszkin, Wagner, Liszt, Dostojewski, Czechow, Gogol, Turgieniew i Tołstoj, Bułhakow, Pasternak i Sołżenicyn. A wśród Polaków Rej, Skarga i Czarniecki, Konarski, Kołłątaj, Staszic, Kraszewski, Prus, Reymont i Żeromski, Paderewski i Sikorski. A w naszych czasach kardynał Stefan Wyszyński, Stefan Kisielewski, kardynał Józef Glemp i Jan Paweł II. Bardziej wyrafinowaną formę etykietowania stanowi zarzut antysemityzmu podnoszony wobec osób pochodzenia żydowskiego. Doczekali się go Antoni Słonimski i Julian Tuwim.